Kultura to przede wszystkim teatr. Od dwa tysiące siódmego roku w Grodzkim Domu Kultury działa również Teatralna Grupa Warsztatowa. Jej działania ukierunkowane są głównie na uczestnictwo w konkursach recytatorskich. Kierownikiem artystycznym grupy jest Konrad Stala.
Ścisłego programu nie ma. Ja chcę przekazać młodzieży, bo to w szczególności te zajęcia są skierowane dla młodzieży gimnazjalnej i dla młodzieży ze szkół średnich. Chcę przekazać swoją wiedzę o teatrze, na temat teatru. Chcę ich zainteresować kulturą słowa, w jaki sposób można się wysławiać, w jaki sposób nie popełniać błędów językowych, co jest podstawą recytacji, jak wybierać tekst do konkursów recytatorskich, czy to prozę, czy, czy wiersz, a także w międzyczasie dla sprawdzenia swoich umiejętności robimy spektakl. Udało nam się popełnić coś, co nazywa się Serenadą Mrożka w ubiegłym roku i dostaliśmy nagrodę przyznaną przez jury, nagrodę pieniężną Gorzowskich Spotkań Teatrów Małych Form dla młodzieży szkół ponadgimnazjalnych i dorosłych. Wiadomo, że nie są to teatry zawodowe, tylko działania w ramach amatorskiego ruchu artystycznego.
Wchodzisz, czy będziesz tak stała? Zapytałam już z przedpokoju, po czym nie czekając na jej odpowiedź weszłam do kuchni, gdzie od razu w oczy rzuciła mi się odblaskowo różowa kartka leżąca na białym obrusie na kuchennym stole. Na pewno wiele korzyści z tego czerpię, jeśli chodzi o wszystkie artystyczne talenta, ponieważ rozwijam tutaj umiejętność recytacji gry i to się przydaje zarówno w szkole, jak i prywatnie, ponieważ Grodzki Dom Kultury, jak i szkoły organizują wiele konkursów. No i właśnie my jako grupa teatralna bierzemy w nich udziały. Co prawda na razie braliśmy tylko w dwóch udział, bo grupa nie miała po prostu czasu przygotować, bo były zmiany, przygotować różnych spektakli, ale już wygraliśmy jeden i prawda, Grodzki Dom Kultury dostał nagrodę za to, więc to też jest korzyść. Ale w gruncie rzeczy jest to przyjemne również, ponieważ nie siedzimy w domu. Oczywiście byśmy się uczyli, <laughs> ale poza tym jest to przyjemne zajęcie czasu w grupie.
Jakie korzyści mi daje? Na pewno mm, na pewno lepiej się wysławiam, <laughs> to z pewnością. E, właśnie e, fajne jest e, Spe- spektakle, które przedstawiamy, to też daje nam jakieś, rozwija nasz talent.
Warsztaty odbywają się w poniedziałki i czwartki. Nowi uczestnicy będą bardzo mile widziani.
Mogą tutaj rozwijać swoje możliwości, zabijać fajnie czas wolny, gdy, który tracą siedząc w domu po prostu, poznać nowych, fajnych, ciekawych ludzi, ciekawe, ciekawego pana, który prowadzi zajęcia, no i naprawdę robić bardzo fajne, ciekawe rzeczy, które potem przedstawiamy ludziom, które się podobają.
Ten, kto chce rozwijać swój talent recytatorsko-aktorski,
Może w każdym momencie przyjść, tym bardziej, że teraz szykujemy się na ogólnopolski konkurs recytatorski. Tu mówię o y, uczniach szkół ponadgimnazjalnych. Jeżeli ktoś przyjdzie z gimnazjum, to będzie przygotowywał się na lubuski konkurs recytatorski dla gimnazjalistów.
uczestnictwo w teatralnej grupie warsztatowej jest bezpłatne.